Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. A dzisiaj otworzę saszetkę ładne kartki od mojej koleżanki, więc co? Zaczynajmy! Myślę, że otworzę to mniej więcej tu. Tylko nie chcę tutaj niczego porwać. Jak myślicie, jak to tutaj zrobić? O, jest. Co my tutaj mamy? Jakaś kartka. To jest taka duża kartka, którą się rozkłada. Tutaj mamy y, dwie dziewczynki. Jedna jest w niebieskim stroju kąpielowym, druga jest w fioletowym stroju kąpielowym. I dwie mają blond włosy. Y, a tutaj mamy słońce, chmurki, morze. I ładny jest ten obrazek, podoba mi się. No i to wszystko. A więc jeżeli Wam się podobało, dawajcie kciuki w górę, subskrybujcie i komentujcie. Zachęcam Was do subskrybowania i dodawania lajków w górę. A więc co? Ja się żegnam i przypominam Wam, że na sześć subów robię specjal. No to pa!